Szanowni Państwo, mijają trzy lata istnienia portalu Nasz Wojnicz. Te trzy lata to ponad dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy wejść na stronę, ponad dwieście tysięcy wejść na YouTube i setki materiałów. Materiałów lepszych, gorszych, ale tworzonych dla Państwa. I w tym miejscu winna jestem serdeczne podziękowania ludziom, którzy kiedyś tworzyli z nami ten portal, a z przyczyn tych czy innych z nami już nie pracują. Serdeczne podziękowania dla Piotra Szpali, Izy Filipek, Andrzeja Króla. Dziękuję, kochani. A dziś, dziś portal tworzą trzy osoby. Jacek Filipek, Krzysiek Romański i ja. No i oczywiście wy, drodzy Państwo. Wasze maile, wasze telefony pozwalają nam dociekać pewnych spraw. Są dla nas budujące, bo nawet opinie te nie najlepsze pozwalają nam pracować, pozwalają nam weryfikować pewne rzeczy. Dziękuję Państwu, że jesteście z nami. I cóż, mam nadzieję, że przed nami jeszcze wiele, wiele lat. Dziękuję bardzo.